Chcesz być na bieżąco z filmami? Zasubskrybuj kanał Fisch Team JD.
Cześć moi drodzy. No z rana oczywiście nie widać słońce, spinning. Wędki zwinąłem, postawiłem przy namiocie, no i wyszedłem pospinningować trochę. Przejdę kilka tutaj główek. Do tej pory jeszcze nic nie złowiłem, <laughs> ale jest dobrze. W nocy siedzieliśmy, ja siedziałem do pierwszej, Adam do trzeciej. No i nawet brania nie było. Ostatnie branie przy ściąganiu węgorza, nie wiem, była godzina 19, 20. I na tym spokój, no. Widzieliście, czy zobaczycie, jak namiot wygląda, nie? Normalnie w nocy było -2. Ogrzewanie, czyli butla nam się już skończyła. No i musieliśmy się zawinąć w śpiwór i przetrwać to jakoś do rana. No a rano, popatrzcie, piękne słoneczko. I co? I spinning.